Cześć, tutaj Łukasz z kanału Lukaka trzy. Jesteśmy po pierwszych meczach ćwierćfinałowych Ligi Mistrzów. Co do środy, Manchester United nie podołał wielkiej Barcelonie. Byli oni o dwa poziomy niżej, zero strzałów celnych na bramkę Ter Stegena. Niestety, ale nie dały zwycięstwa Manchesterowi United. jeden zero dla Barcelony na Old Trafford to na pewno jest dla nich wyśmienity win-, wynik i nie przewiduje sensacji na Camp Nou, ponieważ F C Barcelona wydaje mi się, że zagra w finale tej edycji Ligi Mistrzów. Juventus Turyn w Holandii podejmował zespół Ajaxu Amsterdam. Holendrzy udowodnili po raz kolejny, że jest to waleczny zespół. Niestety trochę szczęścia nie było w tym meczu, no i zremisowali tylko jeden do jednego. Parę kapitalnych interwencji zaliczył Wojciech Szczęsny. Piątą bramkę w tej edycji Ligi Mistrzów zdobył Cristiano Ronaldo, którą możemy właśnie zobaczyć teraz.
Premium beat dot com.
A we wtorek trzy czwarte drużyn to drużyny angielskie. Liverpool pokonał portugalski zespół F C Porto. Wywalczyli oni bardzo dobry wynik u siebie, bo aż dwa do zera i mogą spokojnie jechać do Portugalii na rewanż. Drugim spotkaniem wtorkowym był mecz Manchesteru City z Tottenhamem. Totki pokonały Manchester City. Manchester City, trzeba przyznać, miało sporo sytuacji, także niewykorzystany rzut karny przez, y, Kuna Aguero nie pozwolił przynajmniej zremisować zespołowi Pepa Guardioli. Tottenham na pewno może spokojnie jechać na rewanż. No i ten mecz jest dalej kwestią otwartą w rewanżu. Jak informują gazety hiszpańskie, Real Madryt jest blisko porozumienia z Edenem Hazardem oraz Christianem Eriksenem. Byłyby to kolejne wzmocnienia, ponieważ najprawdopodobniej z Madrytu w tym sezonie pożegnamy się z Garethem Bale'em i Tonim Kroosem. A w top pięciu najsilniejszych lig świata znamy już trzech mistrzów. Mistrzem Hiszpanii zostanie Barcelona, mistrzem Włoch zostanie Juventus Turyn, który ma aż dwadzieścia punktów przewagi nad drugim Napoli. Mistrzem Francji zostanie Paris Saint-Germain. Nie wiadomo tylko, kto zostanie mistrzem Anglii, czy Liverpool, czy Manchester City oraz w Niemczech Borussia Dortmund czy Bayern Monachium.
A kto według Was wygra tegoroczną Ligę Mistrzów? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu.
Midnight, some people want me. Come and pick me up, no headlight. I say no way, try again another day. Long drive, I should be happy. And in burning flames or paradise. I just.
Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight.
Jeżeli taki materiał podobał Wam się, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, jak podobały Wam się pierwsze ćwierćfinały Ligi Mistrzów i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, piona!
Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz.